Też ma talent. <laughs> Saleta.
Siemanko. Dzisiaj to jest pierwszy odcinek z poradników.
Mańka chyba pewnie nie skakała, bo skakała z saletą.
To jest poradnik, w którym pokażę wam, jak ściągać jak ściągać płatne płatniaki.
I widziała to cała Polska.
Jak ściągać płatniaki.
Ja wyglądam na
Ja muszę...
Ona dziewięćdziesiąt dziewięć zdobyła?
A, ja wam szczerze mówię.
Orła sto osiemdziesiąt
Wpisz aptoide Mediafire.
pięć, sto dziewięćdziesiąt pięć.
To nie znaczy, że ściągam z Mediafire, tylko klikamy od razu install Aptoide.
prawie.
Klikamy. Klikamy to, yy, ja mam od razu to.
Potem jest Kamil.
Klikamy tak. Ok, znaczy. To nie znaczy, jak ma się antywirusa, to nic się nie dzieje.
Julia na razie kończy.
Czekaj się. Zaraz mi się załaduje.
Mama, Julia nie chce końcu Józia.
No, a to z tymi długimi nogami.
Mobizen to najlepszy ten.
Mam dla ciebie taki prezent, bo u nas w programie nie ma przegranych.
Poczytam, poczytam sobie do
Wszyscy mają e, pięć tysięcy na rozwój swojego talentu. Oto on.
obojętnie jakie.
Proszę bardzo.
Ja to wygram ciebie na kartę.
Gratulacje, przytulasy, piąteczki, proszę, to są ci, co jeszcze czekają na swój występ. A tutaj, no troszkę przykry moment, ale
I
dociera do ciebie to, że będziesz w wielkim finale? Tak. Gratuluję w takim razie rzeczywiście tego, że już jesteś finalistką.
no to już. Klikamy tam, gdzie mamy.
Zaraz kolejni uczestnicy, którzy będą próbować wywalczyć sobie miejsce w pierwszej piątce, bo tylko pierwsza piątka przechodzi do wielkiego finału.
Mhm. Klikamy. Ja już tego nie będę instalował, bo już to mam.
To on jest znowu.
Klikamy Aptoide. Wiesz, jak się instaluje. Trzeba mieć opcję włączoną instalacji nieznanych źródeł.
Cześć, Stanisławie.
I nie wiem, zainstaluję wam coś, zainstaluję coś, żeby wam pokazać.
Jak się wam ćwierćfinale? Pamiętacie, jakie emocje towarzyszyły temu występowi?
Tylko nie wiem co. A zainstaluję
Tak się przestraszyłem, że
no, Five Nights at Freddy's jeden.
nie mogę tego opisać.
A jak półfinał? Co sobie wymyśliliście?
Fajne tak. Argentyńskie tak.
To program najfajniejszy, który znam.
To jest takie, tak, dużo nogami tak dużo się zaginają wokół siebie, dużo takiej akrobatyki jakby tam jest tango, takiej do podnoszeń trochę.
Ja nie używałem innego, ale ja... To jest najlepszy. Do pewnie innego trzeba ja ta.
<laughs> Nie.
To jego mi się nie chce.
Tancerz?
Modaj Combat. Ja to nagrywam. Jak coś. Możecie sobie obejrzeć.
Ja myślę, że to będzie ten. Ja tak myślałam, że to będzie z Tańca z Gwiazdami.
To już mam, to już mam zainstalowanie ósemkę. Może nawet nagram.
Majtowski, no.
Lecz to nie jest potwierdzony. Albo wiem. Pokażę wam coś. Um, five
Michał Majtowski dał nam wskazówkę w tym tancu,
Night at Freddy.
Trzeba robić akcent na każdy krok, żeby się wszystko wyróżniało.
Jest tylko dwójka i czwórka. A w topie znajdziemy więcej. Więcej w topie. Po prostu klikamy szukaj w innych sklepach. Klikamy w szukaj w innych sklepach.
Michał nam powiedział takie coś, że nie mogę tego zapomnieć, że jesteśmy bardzo zdolni.
Ja mam Chroma, mam gdzieś zainstalować Firefoxa. I co? Możemy zainstalować każdą część Dni Freddy. Klikamy install.
Mamy taką nadzieję.
Instaluj.
Ci silniejsi będą.
Możemy dodać jak chcemy.
Takiego tanga to nawet but suflera nie zna.
Dosyć wcześniej. Jak wcześniej to trochę potrwa. I po instalu w, tutaj masz oczywiście obrazki tego. A gdy już się zainstaluje, poka, poka, pojawi się coś takiego jak przy zainstalowaniu. Klikamy dalej, dalej się instaluj, czekamy. I to wszystko.
Zestresowany jest.
Do widzenia w kolejnym odcinku. Pa!